No dobra, to lecimy od razu z kolejnym odcinkiem. Jak będę patrzył sobie tych wszystkich graczy, których zacząłem obserwować, których podesłaliście mi, podesłali mi tu agenci, dwóch agentów, agent Kacper i agent Hubert, czyli w sumie jedyni widzowie tego kanału, chyba że ktoś inny ogląda, jak trafił przypadkiem, iks de. I to są chyba wszyscy tutaj, co jak ich, tak, to muszą być oni wszyscy, dobra. No więc tak, e, ogólnie to dużo podesłaliście mi, nie, to nie mogą być wszyscy, bo to jest tylko ten agent, okej, to ja może będę leciał tak po kolei, bo tam było mniej niż tutaj jest, tu jest dużo więcej ich. To ja będę leciał z wiadomości po prostu. To jest jeszcze w ogóle ten, co ja zacząłem go obserwować sobie, z ciekawości. Nawet nie wiem, jak on się rozwija i tak dalej. Nie ma nawet playstyle'ów, więc on w ogóle odpada, chyba nie będę go nawet analizował tutaj. No właśnie, Marko, dużo pomocników podesłaliście, to jest akurat pozycja, na którą nie potrzebuję raczej nikogo. No ale zobaczy się, no może, jak ktoś jest dobry, to i tak obserwuję, nie? No ten Marko nie ma, może ja go też obserwowałem, nie wiem, bo nie ma playstyli w ogóle. A, ale jest młody, no i pewnie się rozwinie fajnie. Fajne ma statystyki, nawet główki ma nie najgorsze, do podszkolenia są na luzie, a skoczność jest też w miarę okej. No fajny zawodnik. A dodam go sobie, dlaczego nie? Haksabanowicz. Ma jakieś playstyle, nie wiem, co te ikony oznaczają, a to tego tu nie jest napisane. Skąd ono nie jest? A to jest ta, Czarnogóra, no tak. W miarę szybki, ale mógłby być szybszy jak na, jak na skrzydłowego. A jest już trochę za duży, za stary, żeby mu wytrenować jakoś tą, ten sprint speed. Jest to trochę wada jego. Tak bym powiedział. Ale tak to statystyki bardzo fajne, bo tutaj dribbling i kontrola piłki widzę i crossing. Szkoda, że nie widzę tu gwiazdek przy okazji też, dopiero musiałem dodać, a nie chce mi się tak teraz tego to przechodzić i tak dalej. Jest długo będzie trwało, więc bez gwiazdek oceniam. E, w każdym razie nie, chyba nie dodaję tego typa, bo to nie jest nic wybitnego. Nie wiem też, czy to może ja go dodałem, bo ja kilku też swoich jakiś tam miałem, których wcześniej scout mi jakiś tam ogarnął. Ale no nie, nie jestem fanem jego, tym bardziej, że dużo zarabia, gra w Stoke City. Lecimy z kolejnym. Albańczyk. Niski, środkowy pomocnik defensywny. Bez za bardzo playstyle, jakiś tam jeden ma jakieś podanie fajne, czy nie, wślizg to jest, to jest pewnie wślizg, no to jest tylko na wślizgu. Więc e, tylko jeden ma, ale fajne jest fizycznie. Spoko w miarę w obronie.
Ale nie zachwyca mnie, tym bardziej mówię, środkowy pom-, pomocnik to musi być taki, że mnie zachwyci, żebym go dodał i w ogóle obserwował dalej. E, na liście tam transferowej mojej. Marko Rock. Fajny jest, bo na przykład ten, no, bo to jest bardziej defensywny, a i właśnie on nie ma strzałów, nie? A ten ma wszystko. Lubię takich zawodników, ale mógł być trochę wyższy lub mieć lepsze główki i skoczność, a ma to strasznie słabe. To jest taki bardziej na pozycję, na którą mam Raszla, który jest młodszy i w sumie już wbija taki podobny overall e, za chwilę. Będzie wbijał taki. Więc y, średnio mi jest jakby potrzebny, nie? Tak mi się wydaje. Krzysztof Piątek. Znam tego gościa skądś. Jestem w ogóle zdziwiony, że on ma tak mało, tak szczerze, w tej FIFA. Ja myślałem, że ma więcej, bo on miał ze parę FIFA temu, wtedy co miał ten czas, swój wiadomo kiedy, to miał osiemdziesiąt jeden chyba w jakiejś FIFA. I tak zleciał strasznie. Tym bardziej, że teraz gra dobrze, powinien mu dodać ze dwa punkty chociaż. Krzysiek, no co, nie jest za wysoki, jest wolny do tego. Ale no widzę, że główki to spoko akurat na, to, na tę ligę byłby spoko do główek mega. Nawet nie jest taki drewniany, jak myślałem, jeśli chodzi o kontrolę piłki i te sprawy. Podania też akceptowalne, przynajmniej krótkie, bo długie to już nie bardzo. Karnego może nie uderzyć. A dodam go do dalszych rozważań. Bo napastników akurat potrzebuję. O, Bartosz Białek. Też napastnik. Wolny, ale wysoki. Skoczność bardzo dobra. Główki ok, ale młody, więc jeszcze można spokojnie zrobić mu, że będzie miał dobre. Bez playstyli. Ciekawy zawodnik. Ale on jest na wypożyczeniu. Ale to się sezon kończy, to nie będzie na wypożyczeniu. I będę mógł za niego złożyć ofertę. Muszę napastników ogarniać, bo mówię, możliwe, że Ake pójdzie za jakieś pieniądze, dostanę ofertę, nie, na piętnaście, na piętnaście milionów, to opchnę Ake, nie? Niech leci. Lazar Markowicz. Skrzydłowy w miarę szybki, taki powiedziałbym, że to jest szybkość bardzo dobra, no ale jeszcze nie taka idealna, jakbym chciał, czyli po dziewięćdziesiąt. I dobry jest technicznie i w ogóle nie wiem, jakby nie schodzi poniżej poziomu pewnego prawie żadnej statystyce oprócz obrony, która nie jest mu potrzebna na skrzydle. Tak bardzo. Zajebiste podkręcenie, to mi się podoba. Pensja i jesteśmy... No dobra, to tam go. Może, może go ściągnę. Przemysław Płacheta. O, dobra, dodaję go. Już widzę, że jest po prostu szybki, to go dodaję.
O kurwa, jaki on jest wysoki, ale jaki on jest wolny, ale jakie ma główki. O Jezu, ale niesamowity zawodnik, biorę go. W sensie do listy na razie, nie? Rozważę to, ale bardzo fajny. Alen Halilowicz, znany wszystkim i lubiany. Słabiutki fizycznie, ale bardzo dobry technicznie, bardzo dobre podania. Chujowy w defensywie. Jest ciekawy, bo ma naprawdę niektóre statystyki tutaj dosyć dobre. I może to ciekawie wyglądać i ma playstyle. Więc jest tego. Jest spoko kandydatem, mimo że w środku to mam akurat... O kurde, ten jaki dobry. A on drogi, nie jest w sumie aż taki drogi, bo ma swoje lata, nie jest jakiś bardzo młody. Fizycznie bardzo dobrze to wygląda i tu... O Jezu, jakie w ogóle statystyki on ma. Nie ma playstyli żadnych, ale... Ale wygląda to naprawdę imponująco, mimo że trochę pensja duża, ale może coś ponegocjujemy. Jakbym go chciał ściągnąć oczywiście, bo ja tu mówię, plan jest taki, że może nawet nikogo nie ściągnę, nie? Ale, ale zobaczy się, nie? Ile będzie pieniędzy, jakie oferty przyjdą za kogo. Kolejny środkowy pomocnik i to jest taki typ, co ma wszystkiego po trochu. Pensja duża, ale też do obserwacji niech będzie. A tego już patrzyłem chyba. I dałem go chyba do obserwacji. Nie, nie dałem go. A dobra, dam go. Tego to pamiętam, że patrzyłem już wcześniej, go na pewno chcę. Wysoki bardzo obrońca, trochę jak Tomiak, bo ma też chujowy dribbling i tego. I pasy. Tomek dwa zero. Zobaczymy.
Your lace, I came with gasoline and matches, money down to a crisp. I'm as real as it gets. I no need to compete. I'm not playing They cannot see my standing.
Dosyć drogi będzie. Nie jest wysoki, jest wolny, słaba siła. Nie chcę go. Szybciutki. Ciekawe staty. Do podszkolenia jeszcze po dwadzieścia sześć lat. Niezbyt wysoki, ale skoczny, ciekawy. No może na ławkę. Trochę się spieszę już, bo nie wiem, ile to będzie tego. O, ciekawy jestem, ile mój zawodnik były ma. On ma dużo playstyli. Dodam go. Hubcie nacić. Kolejny i jeszcze on jest jeszcze młody. O, to jest najlepszy z takich kandydatów, bo on jest jeszcze młody. To by się rozwinie jeszcze fajniej, będzie można poprowadzić sobie te statystyki. Dobra, bo ja tak się spieszyłem, bo nie wiem, czy się zmieszczę w piętnastu minutach, także kończę dla pewności. Elo.